Miłość i nadzieja, odcinek 280, Kuzey zostawi Bahar dla Sili. Wypomni mężowi, że to on nalegał na ślub. W 280 odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja Bahar nie zatrzyma przy sobie Kuzeya. Kiedy mąż zobaczy nagranie Alpera i dowie się, że Sila jest niewinna, od razu będzie chciał jechać do ukochanej, by sprowadzić ją do swojego domu. Dla Bahar stanie się jasne, że teraz starsza siostra odbierze jej męża. Żeby temu zapobiec, w 280 odcinku Miłość i nadzieja wypomni Kuzeyowi, że to on nalegał na ślub, że wiele razy zapewniał, że z Silą to już koniec. Na nic się to zda, bo jeden telefon z kliniki w sprawie Sili wystarczy, by wystraszony Kuzey zaczął jej szukać. Powietrze w wielkim, jasnym salonie willi zdawało się drżeć od niewypowiedzianego napięcia, ukrytego pod cienką warstwą wymuszonej, nerwowej radości. Bahar, ubrana w elegancki, kremowy kostium, idealny na podróż do miasta miłości, przechadzała się po pokoju, poprawiając fałdki na idealnie spakowanych walizkach stojących przy drzwiach. Na dębowym stoliku leżały dwa bilety lotnicze do Paryża, obok paszporty w skórzanych oprawkach. Wszystko było gotowe. Scenografia idealnego początku idealnego małżeństwa. Każdy detal był starannie zaplanowany, każda minuta ich podróży poślubnej miała być jak kadr z romantycznego filmu. A jednak, w tym obrazie perfekcji był jeden rażący zgrzyt, cisza, która panowała między nią a jej nowo poślubionym mężem. Kuzey stał przy oknie, odwrócony do niej plecami, i patrzył na ogród tonący w popołudniowym słońcu. Jego postawa była sztywna, ramiona napięte. Nie podziwiał jednak piękna przyrody. Jego wzrok był pusty, błądził gdzieś daleko, w miejscu, do którego Bahar nie miała dostępu. Od rana był taki, nieobecny, zamyślony. Odpowiadał półsłówkami, a jego uśmiech, gdy próbowała go rozweselić, był tylko bladym cieniem prawdziwej radości.
Bahar czuła, jak w jej sercu rośnie lodowaty cierń niepokoju. Próbowała go ignorować, zaklinać rzeczywistość, powtarzając sobie w myślach, że to tylko stres przed podróżą, że wszystko jest w porządku. Jest jego żoną. To ona nosi jego nazwisko. Sila to przeszłość. Zamknięty, bolesny rozdział. Kochanie, powinniśmy już powoli wychodzić, powiedziała, starając się, by jej głos brzmiał beztrosko i lekko. Nie chcemy spóźnić się na samolot. Wyobrażasz sobie? Paryż na nas czeka. Kuzey drgnął, jakby jej słowa wyrwały go z głębokiego transu. Odwrócił się powoli, a na jego twarzy malował się wyraz, którego nie potrafiła odczytać. Była w nim jakaś mieszanka bólu, zagubienia i czegoś jeszcze, czegoś mrocznego, co przeraziło ją do głębi. W dłoni trzymał telefon, ściskając go tak mocno, że zbielały mu knykcie. Kuzey? Wszystko w porządku? Zapytała ciszej, podchodząc do niego o krok. Nie odpowiedział od razu. Przełknął ślinę, jakby w gardle uwięzła mu niewidzialna kula. W końcu podniósł na nią wzrok, a jego oczy, zwykle pełne ciepła, teraz były jak dwa odłamki lodu. Dostałem coś, powiedział głucho, a jego głos był obcy, pozbawiony wszelkiej intonacji. Podał jej telefon, na ekranie wciąż otwarte było wideo. Bahar zmarszczyła brwi, nie rozumiejąc. Z wahaniem wzięła od niego urządzenie i nacisnęła przycisk odtwarzania. W głośniku rozległ się głos Alpera, spanikowany, łamiący się, ale jednocześnie przerażająco szczery. Słowo po słowie, zdanie po zdaniu, na jej oczach rozgrywał się koszmar. Alper przyznawał się do wszystkiego. Opowiadał o leku, który potajemnie podawał Sili, o tym, jak manipulował nią i otoczeniem, jak metodycznie niszczył jej reputację i zdrowie psychiczne. Opowiadał o obsesji, która kazała mu ją zniszczyć, by nikt inny nie mógł jej mieć. A na koniec, jako ostateczny dowód, pokazał fiolkę z resztką substancji i dokumenty potwierdzające jej działanie.
Bahar poczuła, jak z jej płuc uchodzi całe powietrze. Świat zawirował jej przed oczami. To nie mogła być prawda. To musiał być jakiś okrutny, potworny żart. Przez cały ten czas. Sila mówiła prawdę. Jej siostra, którą tak nienawidziła, którą oskarżała o najgorsze, była ofiarą. Niewinną ofiarą. Gdy podniosła wzrok na Kuzeya, zrozumiała, że jej świat właśnie rozpada się na milion kawałków. Jego twarz była maską czystej agonii. W jego oczach widziała szok, niedowierzanie, a potem falę potwornego, miażdżącego poczucia winy. Patrzył na nią, ale tak naprawdę jej nie widział. W jego głowie, w jego sercu, była już tylko jedna osoba. Sila, ona jest niewinna, wyszeptał Kuzey, a to jedno zdanie zabrzmiało jak wyrok. W jednej chwili cała jego apatia zniknęła. Zastąpiła ją gorączkowa, desperacka energia. Rzucił się w stronę drzwi, mijając ją, jakby była powietrzem. Co robisz? Dokąd idziesz? Krzyknęła za nim Bahar, a w jej głosie po raz pierwszy tego dnia zadźwięczała prawdziwa, nieudawana panika. Muszę ją znaleźć. Muszę ją przeprosić. Muszę wszystko naprawić, rzucił przez ramię, już sięgając po kluczyki do samochodu. Dla Bahar wszystko stało się jasne. Jej podróż poślubna, jej małżeństwo, jej mąż. Wszystko to właśnie miało zostać jej odebrane przez starszą siostrę, która nawet nieobecna, potrafiła zburzyć jej szczęście. Poczuła, jak fala lodowatej wściekłości zalewa jej serce, gasząc resztki nadziei. Ruszyła za nim, stając mu na drodze tuż przed drzwiami wyjściowymi. Zostajesz tutaj, powiedziała twardo, starając się, by jej głos nie drżał. Kuzey spojrzał na nią tak, jakby dopiero teraz w pełni zdał sobie sprawę z jej obecności. Jego spojrzenie było pełne rozpaczy i zniecierpliwienia. Bahar, zejdź mi z drogi. Nie rozumiesz? Sila. Ona przez cały ten czas cierpiała przeze mnie. Przez nas wszystkich. Wierzyłem kłamstwom, pozwoliłem ją skrzywdzić. Muszę to odkręcić. W tym momencie z salonu wyszła Kawajden, zwabiona podniesionymi głosami.
Jej twarz wyrażała zaniepokojenie, które szybko przerodziło się w czujność, gdy zobaczyła walizki i zdeterminowaną minę zięcia. Co tu się dzieje? Kuzey, dziecko, dokąd się wybierasz? Samolot czeka, to nieważne, mamo, warknęła Bahar, nie spuszczając wzroku z męża. Kuzey ma pilniejsze sprawy niż własna żona i miesiąc miodowy, Sila jest niewinna, powtórzył Kuzey, zwracając się do Kawajden, jakby szukał u niej zrozumienia. Alper ją truł. Wszystko nagrał. To on za wszystkim stał, Kawajden pobladła. Przez chwilę na jej twarzy odmalował się autentyczny szok, ale szybko zastąpiła go chłodna kalkulacja. Wiedziała, co to oznacza. Wiedziała, że powrót niewinnej Sili to koniec starannie budowanej iluzji szczęścia Bahar. Mój Boże, biedne dziecko, szepnęła, ale zaraz potem jej głos nabrał siły. Ale Kuzey, to niczego nie zmienia. Jesteś teraz mężem Bahar. Twoim obowiązkiem jest dbać o nią. Pojedziecie do Paryża, odpoczniecie, a jak wrócicie, na spokojnie wszystko wyjaśnicie. Sila poczeka, to były złe słowa. Słowo poczeka zadziałało na Kuzeya jak czerwona płachta na byka. Poczeka? Powtórzył z gorzkim, pozbawionym wesołości śmiechem. Ona czekała wystarczająco długo. Czekała, aż jej uwierzę, a ja ją zawiodłem. Wsadziłem ją do piekła, a teraz mam jechać na wakacje? Nigdzie nie jadę. Próbował wyminąć Bahar, ale ona chwyciła go za ramię. Jej uścisk był zaskakująco silny, desperacki. Dokąd jedziesz? Zapytała ponownie, a jej głos był już niski, drżący z tłumionej furii. Nie słyszałaś? Sila jest niewinna. Pojadę do niej, przeproszę ją i sprowadzę do domu. Nie cieszysz się? Złościłaś się na nią bez powodu. Przywiozę ją, pogodzicie się i wszystko wróci do normy. Mówił gorączkowo, chaotycznie, jakby próbował przekonać samego siebie, że to takie proste. Że jedno przepraszam może zmazać miesiące cierpienia. Bahar roześmiała się, ale był to śmiech ostry, bolesny, na granicy histerii.
Wróci do normy? Do jakiej normy, Kuzey? Czy ty siebie słyszysz? Mieliśmy jechać w podróż poślubną. Spójrz, walizki, bilety, wszystko gotowe. Jedziemy? Jesteśmy małżeństwem. Zdajesz sobie z tego sprawę? Jestem twoją żoną. Dociera to do ciebie? Wyrzucała z siebie słowa, a każde z nich było jak cios. Tak, dociera, odpowiedział cicho, unikając jej spojrzenia. Jego oczy znów uciekły gdzieś w dal, w stronę drogi, która mogła go zaprowadzić do Sili. Ale idziesz do Sili, bo jest niewinna? Kontynuowała Bahar, czując, jak jej serce pęka na 1000 kawałków. Mieliśmy jechać na miesiąc miodowy. Mieliśmy zacząć nasze życie. Nasze, Kuzey. Ty i ja. Bahar, ona jest niewinna. Co chcesz, żebym zrobił? Udał, że tego nie widziałem? Że jej los mnie nie obchodzi? Jego głos w końcu się podniósł, pełen frustracji i bólu. Chcę, żebyś pamiętał o obietnicach, które mi złożyłeś, krzyknęła, a łzy w końcu popłynęły po jej policzkach. Pamiętaj, że jesteś żonaty. Pytałam cię, pytałam tyle razy, czy na pewno zapomniałeś o Sili. Patrzyłeś mi w oczy i mówiłeś, że to już koniec. Kłamałeś, nie kłamałem. Wtedy tak myślałem. Bąknął, ale jego słowa brzmiały nieprzekonująco nawet dla niego samego, tak? Syknęła, podchodząc jeszcze bliżej. Pytałam cię też, czy jesteś gotowy na ślub ze mną. Mówiłeś, że tak. To ty chciałeś się żenić, nie ja. Pamiętasz? Ja nie chciałam żyć, a ty mnie przekonywałeś, że warto. To ty nalegałeś, kiedy ja chciałam odebrać sobie życie. Uratowałeś mnie, mówiłeś, że będziemy szczęśliwi, że mnie nie zostawisz. A teraz? Teraz, po kilku dniach od ślubu, idziesz do mojej siostry z tym błyskiem w oku. Z taką determinacją, jakiej nigdy nie widziałam, gdy patrzyłeś na mnie. Co to wszystko znaczyło, Kuzey? Co? Jej słowa zawisły w powietrzu, ciężkie od oskarżeń i bólu. Uderzyła w jego najczulszy punkt, jego poczucie odpowiedzialności, jego obietnicę, którą złożył, gdy uratował ją przed samą sobą.
Kuzey skulił się pod ciężarem jej oskarżeń. Patrzył na nią, na swoją żonę, i po raz pierwszy od obejrzenia nagrania zobaczył jej rozpacz. Poczuł ukłucie winy, ale było ono niczym w porównaniu z miażdżącym ciężarem tego, co zrobił Sili. Bahar, ja, zaczął, ale nie wiedział, co powiedzieć. Każde słowo było kłamstwem albo okrutną prawdą. Nie było dobrego wyjścia, wtedy Bahar zrozumiała. Zrozumiała, że krzykiem, płaczem i oskarżeniami niczego nie osiągnie. Siłą go nie zatrzyma, wręcz przeciwnie, tylko go od siebie odepchnie. Musiała zmienić taktykę. Musiała zagrać. Ostatnia, desperacka gra o wszystko. Wzięła głęboki, drżący oddech i otarła łzy z policzków. Wyraz jej twarzy złagodniał, a wściekłość ustąpiła miejsca fałszywemu, pełnemu cierpienia zrozumieniu. Spojrzała na niego, a jej oczy były teraz wielkie i smutne, jak u zranionego dziecka. Powiedziałeś mi, że jej nie kochasz, powiedziała cicho, a jej głos był teraz spokojny, choć wciąż drżał. Wierzę ci, wierzę ci, Kuzey, bo wiem, żebyś mnie nie okłamał w takiej sprawie. Wierzę, że to, co czujesz, to tylko poczucie winy. To normalne. Jesteś dobrym człowiekiem, dlatego tak cię to dotknęło. Oczywiście, że musisz do niej jechać. Musisz ją przeprosić. Ja też powinnam. Kuzey i Kawajden spojrzeli na nią ze zdumieniem. Taka nagła zmiana była szokująca, więc idź, kontynuowała Bahar, odsuwając się od drzwi i robiąc mu przejście. Na jej ustach błąkał się słaby, męczeński uśmiech. Odwiedź starą przyjaciółkę. Wyjaśnij wszystko i wróć do mnie. Do swojej żony. W podróż poślubną możemy pojechać jutro. Albo pojutrze. Paryż nie ucieknie. Poczekam, jej słowa były mistrzowskim posunięciem. Zagrała rolę wyrozumiałej, kochającej żony, która rozumie jego dylematy i wspiera go nawet w najtrudniejszych chwilach. Zdjęła z niego presję, dała mu pozwolenie, na które podświadomie czekał. Uwierzył w jej przemianę, bo desperacko chciał w nią uwierzyć. To ułatwiało mu podjęcie decyzji, rozgrzeszało go w jego własnych oczach. Dziękuję, Bahar, szepnął z ulgą, a w jego głosie słychać było autentyczną wdzięczność.
Wiedziałem, że zrozumiesz. Wrócę, obiecuję. Wrócę szybko, pochylił się i pocałował ją w czoło. Był to pocałunek pospieszny, niemal formalny, pozbawiony jakiejkolwiek namiętności. Był to gest wdzięczności, a nie miłości. Bahar poczuła chłód jego ust na swojej skórze i musiała użyć całej siły woli, by nie wzdrygnąć się z odrazy. Uśmiechnęła się tylko blado i patrzyła, jak odwraca się i wychodzi, zamykając za sobą drzwi. Stała nieruchomo przez kilka sekund, wsłuchując się w dźwięk jego kroków na żwirowej ścieżce, a potem w ryk silnika samochodu, który po chwili ucichł w oddali. Gdy tylko zniknął, jej maska opadła. Piękna, wyrozumiała twarz wykrzywiła się w grymasie bólu i nienawiści. Opadła na kolana, a z jej gardła wydarł się zduszony szloch. Kawajden podeszła do niej i objęła ją ramionami. Cicho, córeczko, cicho. Dobrze to rozegrałaś. Wróci, musi wrócić, szeptała jej do ucha, ale jej słowa pocieszenia brzmiały pusto. Obie wiedziały, że to nie jest takie proste. Obie wiedziały, że Sila, nawet zamknięta, chora i upokorzona, wciąż miała nad Kuzejem władzę, jakiej Bahar nigdy nie będzie miała. Władzę pierwszej, prawdziwej miłości. Tymczasem Kuzey pędził samochodem przez ulice miasta, nie zważając na przepisy. W głowie huczało mu od myśli. Obrazy z nagrania Alpera mieszały się ze wspomnieniami, wspomnieniami okrutnych słów, które rzucał Sili, jej pełnych bólu oczu, jej zapewnień o niewinności, które tak bezdusznie ignorował. Każde wspomnienie było jak cios nożem prosto w serce. Jak mogłem być tak ślepy? Jak mogłem jej to zrobić? Powtarzał w myślach jak mantrę. Poczucie winy było tak przytłaczające, że fizycznie go bolało. Czuł ucisk w klatce piersiowej, brakowało mu tchu. Obietnica dana Bahar, wdzięczność, którą przed chwilą poczuł, wszystko to rozpłynęło się, zastąpione jednym, wszechogarniającym pragnieniem – zobaczyć Silę.
Upaść przed nią na kolana i błagać o wybaczenie. Jego celem była klinika psychiatryczna, miejsce, które sam dla niej wybrał. Miejsce, które miało być jej więzieniem, a okazało się kolejnym kręgiem piekła. Chciał tam wpaść, wyważyć drzwi, zabrać ją stamtąd i nigdy więcej nie pozwolić, by ktokolwiek ją skrzywdził. Właśnie wtedy, gdy z wściekłością wciskał pedał gazu, jego telefon zadzwonił ponownie. Na wyświetlaczu pojawił się nieznany numer. Odebrał odruchowo, włączając tryb głośno mówiący. Słucham? Warknął do słuchawki, czy rozmawiam z panem Kuzejem? Usłyszał spokojny, profesjonalny głos. Dzwonię z kliniki psychiatrycznej Nowa Nadzieja w sprawie pacjentki, Sili. Serce Kuzeya zamarło. Zatrzymał gwałtownie samochód na poboczu, ignorując klaksony innych kierowców. Tak, to ja. Co się stało? Czy wszystko z nią w porządku? Zapytał, a jego głos drżał. Po drugiej stronie zapadła krótka, złowroga cisza. Przykro mi, panie Kuzey, odezwał się w końcu mężczyzna, a jego ton był śmiertelnie poważny. Mamy problem. Siła, ona uciekła. Świat Kuzeya zatrzymał się w miejscu. Przez sekundę nie mógł zrozumieć znaczenia tych słów. Uciekła? Jak? Gdzie? Co to znaczy uciekła? Wykrztusił w końcu. Podczas wieczornego obchodu zauważyliśmy jej nieobecność. Okno w jej pokoju było otwarte. Przeszukaliśmy cały teren, ale nigdzie jej nie ma. Zawiadomiliśmy już policję. Dzwonimy do pana, ponieważ był pan osobą kontaktową. Czy ma pan pojęcie, gdzie mogła się udać? Kuzey nie słyszał już ostatnich słów. Jego umysł pracował na najwyższych obrotach, tworząc najczarniejsze scenariusze. Siła, w swoim stanie, sama, gdzieś w obcym mieście. Zdezorientowana, przerażona, bez pieniędzy, bez pomocy. Pod wpływem leków, które podawał jej Alper, mogła być nieobliczalna. Mogła zrobić sobie krzywdę. Poczucie winy, które czuł do tej pory, było niczym w porównaniu z lodowatym przerażeniem, które teraz ścisnęło mu gardło.
To już nie była kwestia przeprosin. To była kwestia jej życia. Jadę tam, powiedział do telefonu i rozłączył się, nie czekając na odpowiedź. Rzucił telefon na siedzenie pasażera i z piskiem opon zawrócił, kierując się prosto do kliniki. Bahar, Paryż, ich małżeństwo, wszystko to przestało istnieć. Była tylko Sila, zaginiona, bezbronna, a on musiał ją odnaleźć. Nieważne, jakim kosztem, w willi, w której zostawił swoją żonę, Bahar wciąż klęczała na podłodze. Łzy wyschły, a w jej oczach płonął zimny ogień. Patrzyła na bilety do Paryża leżące na stoliku. Symbol jej marzeń, które w jednej chwili zamieniły się w proch. Podniosła jeden z nich i powoli, metodycznie, rozdarła go na strzępy. A potem drugi, to nie koniec, pomyślała. To nie może być koniec. Walczyła o niego zbyt długo, poświęciła zbyt wiele, by teraz pozwolić Sili wszystko zniszczyć. Nawet jeśli będzie musiała grać rolę idealnej żony przez wieczność, zrobi to. A w cieniu, tam gdzie nikt nie patrzy, znajdzie sposób, by jej siostra zniknęła z ich życia na zawsze. Tymczasem Kuzey pędził przed siebie, a w jego sercu rosła modlitwa, desperackie błaganie do sił wyższych, by pozwoliły mu ją znaleźć. Żywą. I by dały mu szansę powiedzieć jedno słowo, które teraz znaczyło dla niego więcej niż cokolwiek innego na świecie. Wybacz.